To jest okaz meteorytu Łowicz, który spadł, jak łatwo się domyśleć, w Łowiczu 12 marca 1935 roku, tuż po północy, no prawie o pierwszej w nocy. Jest to ładny, świeży, kompletny okaz o wadze 176 gram. I wierzcie lub nie, to jest to bardzo, bardzo rzadki meteoryt, bardzo ważny meteoryt, ponieważ na dzień dzisiejszy na 65 tysięcy spadków, znaczy na 65 tysięcy meteorytów zarejestrowanych w biuletynie, spadków mezosyderytów jest tylko 7. Także jest to naprawdę bardzo, bardzo rzadki meteoryt. Łącznie zebrano 59 kg. Jest to pod tym względem trzeci największy spadek mezosyderytu. Mamy tutaj piękną, wciąż czarną skorupę. To, co tu widzicie, te takie górki, takie placki jakieś, to jest po prostu kawały żelaza, które wystają z tej skorupy. Tu już było coś robione z tym meteorytem. Jakieś pewnie badania były przeprowadzane, że jest tu trochę podszlifowane. Tu widać części krzemianowe w tym meteorycie. Tu jakiś oliwin chyba wystaje. No i pełno, pełno tego żelaza. Tu, tu. To jest w zasadzie pół na pół żelazo z kamieniem. Tu też coś było na rogu szlifowane. Także to jest bardzo fajna okazja, żeby taki okaz pokazać, bo w Polsce jest dużo łowiczy, dużo okazów, natomiast to wszystko leży gdzieś w muzeach, jeżeli w ogóle jest wystawione. Natomiast większość jest gdzieś pochowana po szafach i to nie ma w ogóle możliwości normalnie, żeby to wziąć do ręki, pooglądać, a już na pewno nie żeby zrobić porządny film takiemu okazowi. Plan jest taki, moi drodzy, że tutaj tą płaską powierzchnię, tą Tu będzie odcięta z tego okazu piętka, tak żeby pokazać wnętrze, ponieważ ten okaz należy do instytucji, która ma trochę łowiczy, natomiast no nie ma przekroju łowicza, więc po prostu jeden z takich mniejszych okazów został mi przekazany do przecięcia, do wytrawienia, także będziemy ciąć, trawić ładną powierzchnię. Zobaczymy, co tu będzie się w środku działo. No, jak widzicie, jest tu tego żelaza widać, no przede wszystkim tutaj na tej powierzchni jest bardzo, bardzo dużo. No i piękna czarna, ona jeszcze połyskuje. Są jakieś żyłki, jakieś chyba spływy z tej skorupy. Tu jest część kamienna, więc na tej części kamiennej ta skorupa się ładniej błyszczy. No jest ładniejsza. No taki klocek fajny. Ale naprawdę taki okaz jest w każdej kolekcji. Każdy chciałby coś mieć takiego. A tak ten ładny okaz prezentuje się w naturalnym świetle. Jeszcze tak zrobimy, a potem idziemy ciąć. No i co wyszło? Popatrzcie. Dwie przepiękne piętki. Tak to szło. Straty na cięciu i na szlifowaniu wyniosły jakieś 3 gramy. Także nie jest źle. Piętka ta mała wyszła 25 gram. Niestety liczyłem, że Celowałem w 30, ale niestety nie doceniłem meteorytu. Myślałem, że będzie mniej żelaza, a tu się okazało, zobaczcie, ile tego tu jest. Ten meteoryt jest, nie wiem, tu jest 60% żelaza albo nawet i więcej. Mała piętka wyszła troszeczkę lepiej pod względem kontrastu, ale znowu na dużej piętce tu wyszły fajne różne inne dziwne rzeczy, także teraz Wam pokażę. Tu na tej piętce zaczyna, na okazie w zasadzie, to jest cały okaz. Tu są kryształy z liniami Neumanna, to są takie te igiełki, które wychodzą na niektórych kryształach metalu. Łowicz w ogóle ładnie się trawi, on jest bardzo fajnym meteorytem do preparacji. Dobry kontrast między kryształami. Tu powychodziły takie właśnie, nie wiem co to <laughs> jest. Wygląda jak miedź, bo to są takie miedziowo-brązowe inkluzje. Nie wiem co to jest, ale w Łowiczu to bywa. Tu mamy pięteczkę. Wszystko się to mieni pięknie. Każdy kryształ ma w zasadzie inny kąt odbicia światła, dlatego to tak jest taka mozaika. No i każdy ten kryształ to jest, dzięki temu wytrawieniu widać strukturę krystaliczną tego meteorytu. No i nie da się ukryć, że no było widać, że jest tu dużo żelaza w tym meteorycie, w tym konkretnym okazie, natomiast no tutaj naprawdę przerosło to moje oczekiwania. Dla porównania, jak dużo żelaza jest w tym okazie, tu wam pokażę inną płytkę meteorytu Łowicz, w którym w zasadzie też jest dość dużo żelaza, ale jest ono bardziej rozproszone, bardziej takie drobniutkie. Natomiast w tym okazie naprawdę było tego masakrycznie dużo. Tutaj to żelazo jest takie bardziej wymieszane i nie robi tego kontrastu takiego.
Jak w tamtym. Też jest wytrawiona płytka. Też ma tu ładną skorupkę. I to jest z okazu z Muzeum Ziemi w Warszawie. Okaz, który pozyskał Robert Hag ze Stanów i potem myśmy to odkupili od Roberta Haga. Z powrotem okaz wrócił do Polski. Także moi drodzy, ta piętka jest po prostu rewelacyjna. Bardzo mi się podoba. Piękny okaz, fajnie, że dużo żelaza wyszło. Bo jednak ono jest fajniejsze niż <laughs> te krzemiany. Robi większe wrażenie w całości. No i skorupka też jest ładna. Tu są jakieś oliwiny włażą. Oczywiście to już było w ultradźwiękach czyszczone, także jest trochę bardziej wyczyszczone, bo nie do końca <laughs> wiem, czy czasem ten okaz nie był w ogóle kiedykolwiek czyszczony od 35 roku. Także tyle, no. Piękny, piękne, piękne dwa okazy. Z jednego meteorytu wyszło coś naprawdę fajnego.